Tu wyjdziesz pierwsza, wyjdziesz pierwsza, a drugi wychodzi Sławek, okej? Tak. Dobra.
Próby przed premierą zawsze są długie i mozolne, a w przypadku tej grupy artystów angażują wyjątkowo mocno, bo to osoby nie w pełni sprawne. Mniej lub bardziej szwankuje u nich głowa lub kończyny, ale serca mają wielkie, gorące i szczere. Są na scenie i to jest teraz najważniejsze.
To jest po prostu dla mnie przyjemność, radość i to sprawia radość kolegom i koleżankom, z którymi pracuję. Jest to radość dla terapeutów, bo możemy się podzielić swoimi umiejętnościami, tym, co wykonujemy.
Kasia i jej przyjaciele właśnie przygotowują specjalny program kabaretowy, którym chcą podziękować wszystkim, którzy przez cały rok wspierają stowarzyszenie Gniazdo, które pomaga żyć osobom takim jak one.
Ale jak ja idę na koncert, to mnie tak nie witają, tylko bilet każą kupić.
Blisko już 10 lat temu zebraliśmy się z grupą przyjaciół i po prostu pomyśleliśmy o tym, że już czas pomóc tym osobom niepełnosprawnym i ich rodzinom lepiej prosperować w życiu i znaleźć dla nich jakiś sens, jakieś zajęcie.
Nie jest łatwo opiekować się niepełnosprawnym, ale znacznie trudniej jest niepełnosprawnym być. Ich rodzice wiedzą to bardzo dobrze, dlatego codziennie stają do walki o ich lepsze jutro.
Może walka to złe słowo, ale w każdym razie dbałość właśnie o godność niepełnosprawnych osób i ich rodzin. Dlatego nasze działania zmierzają do tego, żeby te osoby były akceptowane w środowisku, żeby brały udział we wszystkich formach życia społecznego i żeby mieli też rodzice satysfakcję, bo po takim występie, kiedy zbierają brawa ich podopieczni, którzy gdzieś tam byli pogardzani w środowisku, to jest naprawdę dla nich bardzo ważne.
Przychodzimy, prosząc o szczere przebaczenie.
Cieszymy się, żeście poszli o rozum do głowy.
Działamy całą parą, no sami Państwo się przekonaliście. I występy w kabarecie sprawiają nam ogromną radość.
Radości dają naprawdę dużo. Doceniamy ich za to, bo robią znacznie więcej, niż się od nich wymaga.